Panie prezesie, panie profesorze, szanowni państwo, ja przede wszystkim bardzo się cieszę, że dzisiaj możemy w tym tak ważnym dniu dla wielu, wielu emerytów i rencistów w Polsce gościć tutaj w Krakowie i mówić o tym programie, który dzisiaj właśnie się rozpoczyna, gościć pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, bo to właśnie prezes Prawa i Sprawiedliwości i Prawo i Sprawiedliwość są dzisiaj w Polsce, myślę, postrzegani jako ci, którzy wprowadzili bardzo wiele programów społecznych, bardzo wiele programów, które pomogły po prostu zwykłym ludziom. A tak się stało, szanowni państwo, dzięki temu, że mogliśmy wygrać oczywiście wybory w 2015 roku, a ta nasza runda wyborcza rozpoczynała się właśnie tutaj w Sokole, w Krakowie, nieco wcześniej, ale ten 2015 rok był tak samo jak ten rok rokiem podwójnych wyborów, bo najpierw wybieraliśmy prezydenta Rzeczpospolitej, a potem wybieraliśmy parlament. I właśnie tutaj, pamiętam, w listopadzie 2014 roku pan prezes Jarosław Kaczyński ogłosił, że kandydatem Prawa i Sprawiedliwości w wyborach prezydenckich będzie Andrzej Duda, również z Krakowa. I to przyniosło zwycięstwo i wierzę w to, że magia tego miejsca pomoże również i w tych wyborach. Ale szanowni państwo, myśmy wygrali przede wszystkim dlatego, że to wy nas wsparliście, że nam zaufaliście, że to dzięki waszemu poparciu mogliśmy uzyskać tak dobry wynik w wyborach parlamentarnych, a potem tworzyć rząd. Rząd, który realizował program, który powstał w wyniku spotkań i rozmów z państwem, które prowadziliśmy przez wiele lat w Polsce, jeżdżąc po całym kraju. I wiedzieliśmy doskonale, że jest wiele problemów, wiele spraw, wielu ludzi opuszczonych, pozostawionych, grup społecznych bez wsparcia, bez pomocy, wiele regionów, które zostały wykluczone, a poprzedni rządzący nie dostrzegali tych spraw bądź nie chcieli. I dlatego przystąpiliśmy do realizacji przede wszystkim tych programów społecznych, które były programami powszechnymi, które dawały jak największej grupie odbiorców możliwość skorzystania z tych programów po to, by rozwiązać te najbardziej palące projekty, te najbardziej palące sprawy. Dzisiaj rząd Prawa i Sprawiedliwości, Prawo i Sprawiedliwość kojarzy się z programami społecznymi, kojarzy się przede wszystkim z rodziną, ze wsparciem rodziny. Ja jestem osobiście z tego bardzo dumna, bo myślę, że udało nam się również dzięki takim programom jak na przykład 500+, Nie tylko dać wsparcie materialne wielu polskim rodzinom, nie tylko pomóc tam, gdzie była rzeczywiście wielka bieda i ubóstwo, ale pokazać nową perspektywę spojrzenia na rodzinę. I dzisiaj rodzina jest takim symbolem, wokół którego my koncentrujemy całą naszą politykę. Ale myślimy o rodzinie wielopokoleniowej, stąd tak dużo ważnych projektów i programów kierowanych właśnie do seniorów. Ja też przypomnę, bo czas szybko płynie i bardzo często o tym, co dobre, ludzie szybko zapominają, więc przypomnę Państwu, że w ciągu tego czasu, 4 lata, blisko 4 lata, ktoś może powiedzieć to długo. Natomiast tak naprawdę to nie jest, rządząc państwem, to nie jest tak duży czas, żeby wprowadzić wiele reform, tak trudnych reform, których myśmy się podejmowali. A jednak dotrzymaliśmy słowa i zrealizowaliśmy to, o czym mówiliśmy w kampanii wyborczej i jeszcze wcześniej, kiedy zapadały decyzje krzywdzące Polaków. Bo muszę Państwu powiedzieć, że pierwszą deklaracją wyborczą, jeszcze przed wyborami, jeszcze wtedy, kiedy pracował Sejm poprzedniej kadencji, była złożona z mównicy sejmowej deklaracja przez pana premiera Jarosława Kaczyńskiego, kiedy po przyjęciu ustawy o podwyższeniu wieku emerytalnego bez akceptacji społecznej, bez jakichkolwiek konsultacji, 67 lat dla kobiet i 67 lat dla mężczyzn, pan prezes wówczas z mównicy sejmowej powiedział, jeżeli Prawo i Sprawiedliwość odzyska władzę, jeżeli będziemy rządzić w Polsce, przywrócimy wiek emerytalny 60 lat dla kobiet i 65 lat dla mężczyzn. I tak się stało, dotrzymaliśmy słowa. Daliśmy Polakom wybór, możliwość pracy dla tych, którzy, jeżeli chcą, mogą pracować dłużej, ale wiek emerytalny w Polsce przywróciliśmy właśnie do tego 60 i 65 lat. Program dla seniorów darmowych leków Senior 75+, szeroki program społeczny Senior Plus, w ramach którego tworzone są kluby seniora, domy dziennego pobytu dla seniorów, program Dostępność Plus, który również będzie realizowany, który jest realizowany i ma wspierać właśnie osoby, między innymi osoby również i starsze. Podwyższenie minimalnej emerytury. Wtedy, kiedy rozpoczynaliśmy pracę w rządzie, ona wynosiła 880 zł. Teraz to jest 1100 zł. Oczywiście, że to jest jeszcze zbyt mało, ale dlatego między innymi, że zdajemy sobie z tego sprawę, jak bardzo potrzebują wsparcia właśnie ta grupa społeczna. Zapadła decyzja dzięki temu, że jest dobra sytuacja, potrafimy rządzić, potrafimy zadbać o finanse publiczne, wygospodarowaliśmy kolejne środki, a ponieważ uznajemy i tą taką dewizą rządu Prawa i Sprawiedliwości jest, iż ze wzrostu gospodarczego ma prawo korzystać każdy, więc kierujemy w tej chwili dodatkowe środki finansowe właśnie dla seniorów, dla emerytów, dla rencistów. Od dzisiaj, szanowni państwo, tak jak powiedział pan prezes, na kontach naszych seniorów będą wpływały te dodatkowe środki z 13. emerytury, która jest zapewne dla wielu, wielu z państwa, dla wielu starszych osób po prostu realnym wsparciem. I te pieniądze są niezwykle potrzebne, zdajemy sobie z tego sprawę. Szanowni Państwo, tych programów i tych projektów społecznych zrealizowaliśmy bardzo, bardzo dużo. Będziemy realizować kolejne, oczywiście wtedy, kiedy będziemy mieli szansę na to, żeby kontynuować naszą pracę w rządzie. Ja dzisiaj chcę Państwa poprosić po raz kolejny o zaufanie i o wsparcie. Chcę przede wszystkim podziękować Wam za to, że przez te wszystkie lata jesteście Państwo z nami, że nas wspieracie, za to, że możemy dzięki właśnie również Państwa entuzjazmowi i mamy w państwie oparcie, możemy realizować bardzo trudne i bardzo ambitne, bardzo często również reformy. Kiedy byłam w Strasburgu, kiedy miałam zaszczyt reprezentować Polskę i kiedy mówiłam o tym, jak Polska jest pięknym krajem, ile dobrego się dzieje u nas, jak potrafimy świetnie wykorzystywać fundusze europejskie, ale chcemy być też krajem, który jest szanowany i który ma równe prawa i chcemy jeszcze wiele zrobić, musimy wiele zrobić, bo po prostu takie mamy warunki, takie są oczekiwania naszych obywateli. Wtedy, szanowni państwo, miałam wasze wsparcie, wiedziałam, że miliony Polaków jest razem ze mną myślami i dzięki temu potrafiłam bardziej, wydaje mi się, właśnie skutecznie tam te wszystkie przeszkody pokonywać. Byli też Polacy w Strasburgu, w Parlamencie Europejskim, którzy stali na balkoniku i byli nawet upominani przez ówczesnego przewodniczącego Parlamentu Europejskiego, który nie był zadowolony z tego, że weszli po prostu, a nasi europosłowie pomogli, żeby znaleźli się na tej sali w czasie tej debaty. I wówczas powiedziałam panu przewodniczącemu ówczesnemu przewodniczącemu Parlamentu Europejskiego, że tym się różnimy, polski parlament od tutaj parlamentu w Strasburgu, że u nas można przyjść na widownię, ludzie są, ludzie mogą obserwować obrady i mogą reagować na to, co się dzieje na sali. Ale myślę, że najważniejsze jest, szanowni państwo, to, że dzięki wam wygraliśmy, dzięki wam zwyciężyliśmy i dzięki wam te wszystkie projekty i programy realizowaliśmy. I wiemy doskonale, że nie możemy zmarnować największego kapitału, a tym największym kapitałem dla nas, dla Prawa i Sprawiedliwości, dla rządu i Prawa i Sprawiedliwości jest państwa zaufanie. Dlatego staramy się dotrzymywać słowa, realizować to, do czego się zobowiązujemy. A programy społeczne, polityka społeczna są tego, mam nadzieję, że docenianym również przez państwa dowodem. Chciałam państwu serdecznie podziękować, życzyć wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.